Cześć wszystkim. Z tej strony Szymon. To jest to miejsce, o którym mówiłem. Miejsce, w którym moglibyśmy zorganizować sylwestrowe ognisko. Jest ono oddalone od pracowni, której wideo znajduje się również na Facebooku, jakieś pół kilometra. Naprawdę miejsce mocy, mocy natury. Pozdrawiam wszystkich i życzę nieograniczonych myśli. I pamiętajcie, prawda leży w doświadczeniu.